Od nowego roku nauczyciele będą mogli po raz pierwszy nabyć prawo do nagrody jubileuszowej za 45 lat pracy. Poza tym wzrośnie też stawka za nagrodę za 40 lat pracy. Uważam, że to jest dobra okazja, by przedstawić Państwu różne praktyczne aspekty dotyczące nagrody jubileuszowej. Jak się oblicza jej wysokość, termin nabycia prawa do nagrody, kiedy nagrodę się wyrównuje, kiedy wypłaca się różnicę pomiędzy nagrodą wyższą a nagrodą niższą, jakie okresy zatrudnienia wreszcie są zaliczane do nagrody. O tym wszystkim w dzisiejszym odcinku. Drodzy Państwo, zacznijmy od kwestii wysokości nagrody jubileuszowej. Jeszcze do końca grudnia wysokość nagrody jubileuszowej przedstawia się następująco. A po zmianach będzie to wyglądało tak. Co się zmienia? Oczywiście pojawia się nagroda jubileuszowa, po raz pierwszy nagroda jubileuszowa dla nauczycieli za 45 lat pracy w wysokości 400% podstawy wymiaru. Poza tym będzie wyższa nagroda jubileuszowa za 40 lat pracy w wysokości nie jak do tej pory 250% podstawy wymiaru, tylko 300% podstawy wymiaru. I na tym właśnie polegają zmiany. A skoro już mówimy o nagrodzie jubileuszowej, to sięgniemy również do regulacji dotyczących pracowników samorządowych. No i właśnie, wysokość nagrody jubileuszowej dla nauczycieli została zrównana z wysokością nagrody jubileuszowej dla pracowników samorządowych. Tak naprawdę to, co teraz widzimy w karcie nauczyciela, to co ma się zmienić, jest skopiowanym rozwiązaniem z ustawy o pracownikach samorządowych. I właściwie poza różnicami dotyczącymi obliczania podstawy wymiaru nagrody jubileuszowej, które to różnice są związane z odmiennymi zasadami naliczania ekwiwalentu urlopowego u nauczycieli i pracowników niepedagogicznych. W pozostałych kwestiach regulacje dotyczące nagrody jubileuszowej są takie same w przypadku nauczycieli, jak i pracowników samorządowych, a właściwie będą od 1 stycznia, bo wtedy już właściwie nic się nam nie będzie różniło poza wspomnianym obliczaniem podstawy wymiaru. Ale wracając jeszcze do wysokości nagrody jubileuszowej dla nauczycieli. Wspomniałem, że nowe przepisy podwyższające nagrodę za 40 lat pracy i wprowadzające nagrodę za 45 lat pracy wchodzą w życie 1 stycznia 2026 roku. To jest oczywiście pewne. Natomiast istotnym jest tu kwestia regulacji przejściowych, oczywiście. Otóż prawo do nagrody jubileuszowej za 45 lat pracy albo prawo do wyższej nagrody jubileuszowej za 40 lat pracy można nabyć dopiero w roku 2026 lub później. Jeżeli by się zdarzyło, że jeszcze w tych ostatnich dniach 2025 roku nauczyciel nabędzie prawo do nagrody jubileuszowej za 40 lat pracy, to będzie to nagroda wypłacona jeszcze w starej wysokości.
Jeżeli okazałoby się, że nauczycielowi jeszcze w roku 2025 upłynął staż 45-letni, to nagrody za 45 lat ten nauczyciel w ogóle nie otrzyma. To jest kwestia właśnie przepisów przejściowych. Była próba zmiany tych przepisów. Przy ostatniej nowelizacji Karty Nauczyciela zaproponowano tutaj zmianę, ale taka poprawka, bo to była poprawka przy pracach sejmowych, nie zyskała aprobaty. Także nowe nagrody jubileuszowe dopiero od roku 2026, nie można ich nabyć wcześniej. A zatem, przenosząc to na przykład, możemy mieć do czynienia z sytuacją, w której przychodzi do nas nauczyciel, albo nawet nie, pracuje od jakiegoś czasu tenże nauczyciel i dostarcza jakiś dokument potwierdzający dodatkowy staż pracy. I okazuje się, że 45 lat jego pracy upłynęło na przykład w grudniu 2025, według tych nowych wyliczeń, po udokumentowaniu dodatkowego stażu. Co wtedy? Nie płacimy wtedy nagrody za 45 lat pracy w ogóle. Właśnie na tym polegają te przepisy przejściowe. Odejdziemy teraz od wysokości nagrody jubileuszowej, przejdziemy do kwestii nabycia do niej prawa. I tutaj muszę oczywiście powołać się na ważną, znaną na pewno Państwu uchwałę Sądu Najwyższego z 1991 roku. Sygnaturkę widzicie Państwo w nagraniu. Zgodnie z tą uchwałą staż uprawniający do nagrody jubileuszowej, bo ta uchwała dotyczyła nagrody, upływa w dniu poprzedzającym datą pierwszy dzień zatrudnienia. Tutaj to jest klasyczny przykład. Jeżeli nauczyciel, dla przykładu, nauczyciel rozpoczął pracę 1 września, to okres uprawniający do nagrody upływa 31 sierpnia, w dniu poprzedzającym datą pierwszy dzień zatrudnienia. Dlaczego nie stosujemy w tym przypadku przepisów kodeksu cywilnego do wyliczania stażu uprawniającego do nagrody? Otóż takie stanowisko jest ugruntowane w orzecznictwie. W wielu wyrokach już było wskazywane, że nie odwołujemy się do kodeksu cywilnego z uwagi na specyfikę prawa pracy, a stosujemy potoczne zasady wyliczania terminów. No i to jest właśnie jedna z potocznych zasad dotycząca okresów zatrudnienia, które są nieprzerwane, które są ciągłe. Natomiast jeżeli występują przerwy, mamy kilka okresów zatrudnienia, mamy urlopy bezpłatne, to trzeba postąpić inaczej. Wtedy należy zsumować okresy zatrudnienia, przeliczając je na miesiące, lata, dni. O tej metodzie może jeszcze powiemy przy innej okazji, dziś nie będziemy już do niej nawiązywać. Także nauczyciel nabywa prawo do nagrody w dniu, w którym upływa okres uprawniający do tej nagrody. Wiemy, kiedy upływa, wiemy, jak to wyliczyć. Ale od tej reguły mamy dość istotny wyjątek, bardzo często stosowany w realiach dotyczący nie tylko nauczycieli, ale też pracowników samorządowych. Otóż, jeżeli dochodzi do rozwiązania stosunku pracy, rozwiązania, drodzy Państwo, nie wygaśnięcia, i w związku z rozwiązaniem stosunku pracy nauczyciel albo pracownik przechodzi na emeryturę lub rentę z tytułu niezdolności do pracy, uwaga, nie świadczenie kompensacyjne. I od dnia rozwiązania stosunku pracy do dnia, w którym nauczyciel lub pracownik nabyłby prawo do kolejnej nagrody, gdyby dalej pracował, pozostało mniej niż 12 miesięcy. Wtedy nagroda jubileuszowa przysługuje już w dniu rozwiązania stosunku pracy. Zwróćmy uwagę, jakie tu są przesłanki. Musi dojść do rozwiązania stosunku pracy, nie wygaśnięcia, rozwiązania związanego z przejściem na emeryturę lub rentę, nie świadczenie kompensacyjne i musi wystąpić odpowiedni odcinek czasowy pomiędzy rozwiązaniem stosunku pracy a dniem, w którym nastąpiłoby nabycie prawa do nagrody, gdyby dana osoba dalej pracowała. I to ma być mniej niż 12 miesięcy. Nie równe 12 miesięcy, a mniej niż 12 miesięcy. Dla przykładu, jeżeli <clears throat> pracownik odchodzi z pracy 31 sierpnia, a nagrodę nabyłby kolejnego 31 sierpnia, to nawet przejście na emeryturę nie zagwarantuje mu wcześniejszej nagrody jubileuszowej, bo w takim przypadku od dnia rozwiązania stosunku pracy do dnia, w którym upłynąłby okres do nagrody, jest równe 12 miesięcy. Na co tu jeszcze należy zwrócić uwagę? Kwestię obliczenia wysokości nagrody jubileuszowej. Wiemy już, że nagrodę jubileuszową, podstawę jej wymiaru oblicza się tak jak ekwiwalent urlopowy, a potem wylicza się wielokrotność tej podstawy wymiaru w zależności od odpowiedniego stażu pracy. Nie będziemy tutaj oczywiście wchodzić w szczegóły, ale wiemy, że mamy odmienne zasady naliczania podstawy wymiaru dla nauczycieli i pracowników niepedagogicznych, bo to są odmienne rozporządzenia regulujące inne zasady naliczania ekwiwalentu urlopowego. W przypadku nauczycieli chciałbym zwrócić uwagę na pewną istotną kwestię. Otóż do podstawy wymiaru nagrody jubileuszowej wliczamy średnią z godzin ponadwymiarowych i godzin doraźnych zastępstw, ale zawsze z miesięcy poprzedzających miesiąc nabycia prawa do nagrody, ewentualnie miesiąc wypłaty nagrody. Tutaj jeszcze do tego nawiążemy, chodzi o regułę korzyści. Ale zawsze mają być to miesiące poprzedzające z tego samego roku szkolnego, bo właśnie taka reguła dotyczy ekwiwalentu urlopowego. No i właśnie, wspomniana zasada korzyści. Otóż może się zdarzyć, że nagroda jubileuszowa zostanie wypłacona nie w miesiącu, w którym nauczyciel nabył do niej prawo, czy pracownik nabył do niej prawo, tylko w innym miesiącu. Może się zdarzyć, że to nastąpi wcześniej, w wyniku błędu, albo później, na przykład w wyniku dostarczenia okresów zatrudnienia zaliczanych do stażu, czyli miesiąc nabycia prawa do nagrody będzie nam się nie pokrywał z miesiącem wypłaty. I co wtedy? Wtedy należy zastosować regułę korzyści. Naliczyć nauczycielowi lub pracownikowi dwie podstawy wymiaru dla dwóch takich miesięcy i wybrać do obliczenia wysokości nagrody podstawę, czy miesiąc właściwie, korzystniejszy dla nauczyciela. Ale uwaga, ta reguła korzyści nie działa w jednym przypadku. Otóż w sytuacji, w której w dniu, w miesiącu wypłaty właściwie nagrody wymiar zajęć nauczyciela albo wymiar etatu pracownika był inny niż w miesiącu wypłaty, wtedy reguły korzyści się nie stosuje i bierze się pod uwagę zawsze miesiąc nabycia prawa do nagrody. Nagrodzie jubileuszowej towarzyszą jeszcze inne, dość skomplikowane jednak rozwiązania, które budzą wątpliwości. I tutaj przechodzimy do kwestii wypłaty dwóch nagród, wypłaty różnicy pomiędzy nagrodami. Mamy tu dwie zasady. Otóż, jeżeli nauczyciel lub pracownik udokumentuje okres zaliczany do stażu i w wyniku takiego udokumentowania okazuje się, że nabył on prawo do więcej niż jednej nagrody jubileuszowej. Na przykład udokumentował dobre kilka lat pracy i okazuje się, że ma już prawo do nagrody za 30 lat, ale też i za 25 lat, bo tych nagród w przeszłości nie otrzymał. W takiej sytuacji wypłaca się wyłącznie nagrodę wyższą, pomijając nagrodę niższą. Może jednak ta sytuacja ułożyć się nieco inaczej. Otóż nauczyciel lub pracownik dokumentuje dodatkowy okres zaliczany do stażu i okazuje się, że dzięki temu nabył prawo do nagrody, a w ciągu 12 miesięcy od udokumentowania tego dodatkowego okresu zaliczonego do stażu nabędzie prawo do kolejnej nagrody. W takim układzie czasowym, w takiej sytuacji nagrodę niższą wypłacimy w pełnej wysokości, natomiast nagrodę wyższą jedynie jako wyrównanie, to jest jako różnicę pomiędzy stawką nagrody wyższej a stawką nagrody niższej. Dla przykładu pracownik dokumentuje dodatkowy staż i okazuje się, że nabył prawo do nagrody za 20 lat pracy. W dniu udokumentowania wyliczony ma on taki staż, że w ciągu 10 miesięcy nabyłby prawo do nagrody za 25 lat pracy. W takiej sytuacji nie wypłacimy całej nagrody za 25 lat pracy, a jedynie różnicę pomiędzy nagrodą za 25 a 20 lat. No i tutaj często występują wątpliwości, bo zdarza się, że bardzo często zresztą zdarza się, że pracownicy najpierw nabywają prawo do nagrody za jakiś okres, a potem dopiero dokumentują dany okres i w ciągu kilku miesięcy nabywają prawo do nagrody wyższej. W mojej ocenie to nie jest sytuacja, w której wypłaca się wyrównanie. To jest jednak przypadek, w którym należałoby wypłacić pełną nagrodę. Mamy tutaj do czynienia z inną sekwencją zdarzeń, z inną kolejnością.
No dobrze, pozostaje nam kwestia naliczenia stażu uprawniającego do nagrody. Wiemy już, kiedy upływa moment, upływa dzień, w którym nauczyciel nabywa prawo do nagrody, czy pracownik samorządowy. Teraz trzeba wyjaśnić, co do stażu uprawniającego do nagrody się wlicza. No i tutaj mamy ogólne zasady, które towarzyszą także odprawie emerytalno-rentowej i dodatkowi za wieloletnią pracę pracowników samorządowych. Natomiast nie możemy tych zasad utożsamiać z bardziej skomplikowanymi regułami naliczania stażu w przypadku dodatku za wysługę lat nauczyciela. Tam jest to dużo bardziej złożona kwestia. W przypadku nagrody jubileuszowej jest relatywnie prosto. O co wliczamy? Wliczamy bieżące zatrudnienie, czyli trwające zatrudnienie u danego pracodawcy. Wliczamy wszystkie poprzednie, czyli zakończone okresy zatrudnienia i wliczamy inne szczególne okresy, które zatrudnieniem nie są. Jeżeli chodzi o bieżące zatrudnienie, pamiętajcie Państwo, że może dojść w realiach oświatowych do przeniesienia służbowego nauczyciela lub pracownika samorządowego na stanowisku urzędniczym, ewentualnie do przejścia zakładu pracy. W takiej sytuacji za okres zatrudnienia sprzed przeniesienia, sprzed przejścia zakładu pracy jest traktowany jako bieżący okres zatrudnienia u pracodawcy przyjmującego. To nie jest zakończony okres zatrudnienia, więc taki okres może być zaliczony tylko jako trwający u pracodawcy przyjmującego. Jeżeli chodzi zaś o poprzednie, czyli zakończone zatrudnienia, zaliczamy je w takim zakresie, w jakim nie pokrywają się z bieżącym zatrudnieniem, żeby tego samego odcinka czasu nie liczyć do stażu podwójnie. Natomiast nie ma znaczenia to w przypadku nagrody jubileuszowej, czy dany zakończony okres zatrudnienia został zaliczony u stażu do innego pracodawcy. To jest kwestia całkowicie nieistotna. Każdy pracodawca nalicza tutaj nagrodę jubileuszową samodzielnie. Jeżeli zaś chodzi o okresy inne, zaliczane do stażu pracowniczego na mocy odrębnych przepisów. No właśnie, okresy takie zaliczamy tylko wtedy, gdy odrębne przepisy tak stanowią. To mogą być okresy prowadzenia gospodarstwa rolnego, pracy na roli, służby wojskowej, pobierania zasiłku dla bezrobotnych czy stypendium stażowego, zatrudnienia za granicą, no i też od nowego roku działalności gospodarczej i niektórych umów cywilnoprawnych typu umowa zlecenie i umowa o świadczenie usług na warunkach zlecenia, także umowa agencyjna. Pełny wykaz tych okresów znajdziecie Państwo oczywiście w portalu oświatowym. Dziś nie będziemy tego omawiać. Na koniec chciałbym poruszyć kwestię wyrównania nagrody jubileuszowej. Może zdarzyć się konieczność wyrównania nagrody jubileuszowej. Może mieć to miejsce w wyniku błędnego naliczenia przez pracodawcę stażu i spóźnionej wypłaty, czy właściwie braku wypłaty, a dopiero później ta wypłata jest dokonywana jako spóźniona.
Może też mieć miejsce sytuacja, w której za opóźnienie pracodawca żadnej odpowiedzialności nie ponosi, bo zwyczajnie pracownik dostarczył dodatkowy okres uprawniający do nagrody. Czy zatem należy w takiej sytuacji wypłacić zaległą nagrodę jubileuszową? Tak, ale uważajmy na termin przedawnienia roszczenia. Jeżeli bowiem okazuje się, że nagroda została nabyta wcześniej niż 3 lata temu, to roszczenie o wypłatę takiej nagrody jest objęte już terminem przedawnienia, jest przedawnione i pracodawca może uchylić się od zapłaty takiej nagrody. Może to zrobić całkowicie legalnie. Poza tym, jeżeli po doliczeniu dodatkowych okresów zatrudnienia okazuje się, że moment uprawniający do nagrody upłynął nie w trakcie zatrudnienia w naszej szkole, tylko jeszcze u poprzedniego pracodawcy, wtedy to nie my odpowiadamy za wypłatę nagrody. To nie u nas ta nagroda została przecież nabyta. Pozostaje jeszcze kwestia odsetek. Jak to jest z tymi odsetkami? No i tu mamy świeżutkie stanowisko Regionalnej Izby Obrachunkowej w Gdańsku z powołaniem się na orzecznictwo Sądu Najwyższego. Wydaje się, że z tym stanowiskiem należy się zgodzić. Otóż, niezależnie od tego, czy nagrodę jubileuszową wypłacono z opóźnieniem z winy pracodawcy, czy też nie, należą się jednak do takiej nagrody odsetki. Odsetki należą się za opóźnienie, a opóźnienie zgodnie z kodeksem cywilnym nie zależy od odpowiedzialności pracodawcy. Nie jest powiązane z przesłanką odpowiedzialności pracodawcy, dlatego przyjęto jednak, że odsetki przysługują. Jeszcze jedna kwestia dotycząca wyrównania, o której już wspomniałem, ale którą na końcu chciałbym zasygnalizować. Otóż gdy doliczamy do stażu pracowniczego okresy działalności gospodarczej i umów cywilnoprawnych, te nowe okresy, które będą zaliczalne do stażu pracy od nowego roku, czyli od 1 stycznia, to wyrównania nie ma, drodzy Państwo. No chyba że w okresie od 1 stycznia. Przewidziano bowiem w nowelizacji kodeksu pracy, która wprowadza nam te nowe okresy zaliczania do stażu, taką regulację przejściową, zgodnie z którą uprawnienia płacowe związane z doliczeniem okresów działalności gospodarczej czy umów cywilnoprawnych powstają dopiero od nowego roku kalendarzowego, więc nie ma tutaj wtedy podstawy do wypłaty zaległej nagrody jubileuszowej za okres sprzed 2026 roku, ale pamiętajmy, dotyczy to wyłącznie tych nowych okresów zaliczanych na mocy nowelizacji kodeksu pracy, a więc działalności gospodarczej w szczególności i umów cywilnoprawnych. I to wszystko, jeżeli chodzi o nagrodę jubileuszową. W kolejnym odcinku, który obejrzycie Państwo już zapewne w nowym roku, zaproponuję temat odprawy emerytalno-rentowej dla nauczycieli. Tutaj skoncentrujemy się już raczej na nauczycielach, dlatego że to jest druga ważna zmiana w karcie nauczyciela, która w nowym roku wchodzi w życie. Tymczasem zachęcam Państwa do subskrypcji, do komentowania, do lajków, proponowania tematów. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.